To się wszystko ładnie składa, zdrowe jedzenie, chociażby truskawki, owoce, ruch na świeżym powietrzu, spotkania z ludźmi, radość, to wszystko się ładnie układa w całość. Pracy mamy bardzo dużo od tygodnia, łącznie tutaj z wszystkimi naszymi partnerami. Natomiast dzisiaj widzę, że wszystko jest dobrze, wszystko się udało. Frekwencja jest prawdopodobnie dwukrotnie większa niż rok temu. Wszyscy są tutaj, widzę, uśmiechnięci, zadowoleni. Biegaliśmy w błocie, ale mimo to wszyscy są radośni, także jest super. Ta truskawka synonim takiego zdrowego żywienia, to raz, a dwa, pozytywny owoc, ładnie wyglądający, dobrze się kojarzący. Też dzięki temu jakby ściągamy tutaj sporo ludzi, nie tylko tutaj z miejscowości czy z gminy, ale też z całej Polski. Tak naprawdę mamy wielu uczestników, mamy też z zagranicy chyba zarejestrowanych kilka osób. W związku z tym widzę sens, no ludzie chcą biegać, zdrowo się odżywiają, to wszystko gdzieś, tak jak mówię, ładnie się układa w jedną całość i tworzy jakiś bardzo ładny obraz, sukces. Zawsze po biegu jesteśmy głodni, zmęczeni. Truskawka zawiera różne mikroelementy, jest też nawadniającym owocem, więc jak najbardziej ma to sens i zamrażarka jest po to, żeby owoce, które mamy, które no teraz truskawki nam się kończą dzisiaj w sezonie, można je mrozić i możemy sobie ten smak, zapach i aromat i witaminy otworzyć zimą. Mrożenie jest jak najbardziej w porządku, nie tracimy tych wartości odżywczych i należy to robić. Polecam mrożenie owoców. Każdy z nas kiedyś zaczynał, sportowcy, którzy uprawiamy biegi, kiedyś zaczynał i to co roku wraca. Wiosna jest takim dobrym okresem, lato może mniej, ale wiosna jest bardzo dobrym okresem na bieganie. Wtedy mamy też sporo tych owoców, truskawek, borówek. To wszystko jest takim okresem, że trochę też więcej w nas witalności takiej sportowej. Chciałbym Państwa zaprosić na trzecią edycję Biegu po Truskawkę w Księżym Lesie. W tym roku frekwencja nam dopisała. Wszyscy są zadowoleni, szczęśliwi. Myślę, że w przyszłym roku zorganizujemy podobne zawody, może z większą ilością zawodników, może będą też truskawki, więc polecam bardzo te zawody. Zapraszam także w przyszłym roku na zawody, do obejrzenia tych zawodów, do uczestnictwa plantatorów owoców, truskawek, borówek, jeżyn, malin. Myślę, że to się składa w bardzo fajną całość, tak zwanej sztafety, tak to możemy nazwać, sztafety owocowej, gdzie możemy promować różne owoce, zdrowe żywienie i jednocześnie biegać, tworzyć sztafetę owocową.